Witam Was na kanale Sims Week, ja jestem Pandorama, a dzisiaj zapraszam Was na kolejny odcinek stu adopcji. Ostatnio nie było ze względu na to, że byłam chora, nadal jestem, więc będę pewnie trochę cięła ten odcinek, żebym się nie zakaszlała. Ale już jest dużo lepiej, zresztą słychać po głosie. Co my dzisiaj zrobimy? Będą urodzinki i to będzie dużo urodzinek. W sumie tylko Ozzy nie ma urodzin. Bo myślałam, że jeszcze nie będzie miał Virgil, ale okazało się, że przyniósł szósteczkę dzisiaj. Nie wiem jakim cudem, ale jakimś cudem przyniósł, tak więc skoro mama rozwinięty poziom aż szósty z dwóch i trzeci ze społecznych, on ma nadal piątkę, tak, ma nadal piątkę, ale już niedługo na następny dzień i będzie się wyprowadzać. Zostaną nam trzy dziewczynki i dzisiaj jeszcze jedna. No i Moniczka też miała szóstkę. Moniczka wieczorkiem będzie miała swojego chłopaka. Ja się tam, jak z wami się na chwilę pożegnam, bo zrobimy dzisiaj dwa dni. To Moniczce zaprosimy chłopaka. Ja tam ich spiknę i się razem wyprowadzą. A, i mamy rachunki, ale nie mamy pieniędzy. Tutaj ona napisała książkę, więc wydaj książkę. Ale wiem, że książka na pewno nie będzie starczyć, więc pejzaż. Dobra, prawie nas stać. Rozmnażaj. I od razu hop. Prawie nas stać. I jeszcze jeden obraz robiłam. O, tutaj. O, to jeszcze nam zostanie na szczęście. O, jeszcze takie coś. Nie ulepszam i tak, więc... A, to też sprzedamy. Niech idzie sobie ta książka. I takiej nie użyjemy. Już Moniczce zabrałam... O, ty też coś masz? Super. Moniczce jeszcze zabrałam książkę, to, to nie jest jej potrzebna już. Dziecko tu jedno płacze i się pojawiło dzieciakom. O, tutaj, że mają wkrótce urodziny, to już czas najwyższy. cztery pięć dni właśnie ja sobie ustaliłam i tak będzie. Dobra. Yy, matka, wstawaj, płać rachunki. Znaczy, wydaj i płać rachunki. A, wydaj jeszcze raz chciałam zrobić. W, wypłać rachuneczki. Oto tobie może od razu zaproszę tego chłopaka. Nie, bez sensu. To on, ona ma, o właśnie. Hayley też ma urodzinki, ma trzeci poziom znaczniczka, trzeci poziom mówienia, trzeci poziom poruszania się, czyli tak jak ja sobie ustaliłam. Jeżeli coś, to ewentualnie zwiększę, nie sądzę, żebym zmniejszyła. Daję radę, jest ok w miarę z tym. Przesiądź ty się, albo wiem, ty się pobaw kaczuchą.
Baw się, baw. A ty, ty masz do roboty. Ty. A ty i tak musisz zostać, bo ty nic dzisiaj ciekawego z tobą się nie dzieje. To odrabiaj sobie lekcję. No i tak dopiero jutro będziesz. Kurczę, to jutro tobie zrobić trzeba będzie urodziny. Chyba tak. No dobra, zobaczymy. Może nie pójdziesz do szkoły. <laughs> Żebym ci nie musiała urodzin robić. Nie no, żartuję. Coś wymyślimy. Najwyżej on będzie miał jutro. I będziemy mieć wyrobionych wszystkich. Dobra. Tobie trzeba oddać też dla mamy książkę. Zobaczymy, jak będą wszyscy wyglądać. Może wszystkim jutro zrobić urodzinki? Bo tak bez sensu, że on sam. Nie, dobra, jemu zrobię po prostu oddzielnie. No co ty wysia wyprawiasz? A ty już tu jesteś? Aj, gro, nie świruj. Skoro ty tutaj, to może Moniczka pomoże maluchom. Pomóż im. Przytul i przytul. Zostawiłam te nóżki, bo mi to tam nie robi różnicy, szczerze mówiąc. No, wydaliśmy swoją książkę pierwszą, wreszcie. Strasznie długo się je pisze, będę musiała pomyśleć coś na, nad tym, bo ciężko strasznie i długo. Przy takiej ilości dzieci. Dobra, i jak ty jesteś ogarnięta, to w ogóle dziadek chodzi po chacie u nas, bo wpadł. Mamy torcik? Mamy torcik. No to co się będziemy czaić, potem jeszcze posprzątam tutaj z tymi. Ile? O, już prawie siedem tysięcy mamy. No to super. Byle do przodu. Siadaj. Może Hayley będzie pierwsza. No, bo ty już zaraz będziesz chciała spać. Podejdź tutaj. A się dziadek pójdzie zająć mało, to nie muszę się bawić. Siadaj. I Virgil, wstawaj i siadaj. Wstawaj i siadaj, nie ma tak łatwo. No wszyscy się za tobą zatną, tak? Nie, wszyscy przez ciebie przelazą. Shona! Shona się strasznie polubiła z Virgilem. Wiecznie do niego dzwoni. Dobra, to zaczniemy od Hayley. Tutaj można? Czy... Nie, nie można. A ty możesz, tak? Właśnie, bo ja nigdy dzieci nie postarzałam. Pomoc ze śpieczkami. Tak.
Oh, uh-huh.
O, będzie mogła też.
Disa.
Ciekawi mnie to, bo nigdy maluchów nie postarzałam jeszcze. No nie wiedziałam, że można, ale myślałam tak, bo w trójce też było można.
Yasinarp.
<laughs>
Obey.
A jak byłam mała, to nosem zdmuchiwałam świeczki. Nie wiem dlaczego.
Benaza. Schlof.
No tak, między krzesłami. A, właśnie. Musiałam polecieć po telefon, bo zapomniałam, że przecież wielkie urodziny, a ja nie biorę telefonu. Dobra, wylosowało się społeczne i yy, muszę to znaleźć. Bardzo możliwe, że nie ma tego. A oni... Tak, coś tu się... Coś tu się nie, nie tak założyło. Tego, tego też nie ma dla dzieci. Nie wiem, coś muszę ogarnąć ten program, bo... O, Cheerful już jest, wesoła już jest dla maluchów. No. Gotowe. No. To super. O, i coś już od razu złapałaś. I widzieliście po punkcie z każdego, więc na pewno więcej nie będę im robić, żeby nie były zbyt umiejętne od razu. Poznać pięciu nowych simów. Może i poznasz, kto wie. Dobra, zanim wszyscy wzięli, to ty szybko, Virgil, dodaj świeczki. O, może piramidka wiekowa, no niech będzie. Jesteś zmęczona, to sobie usiądź. <laughs> Jesteś zmęczona, to usiądź. Trochę wam przycięłam, bo się pokaszlałam. Dobra, ale już wracamy.
Rosa Young.
Mała siadasz, będziemy robić jedno wielkie ubieranie dla wszystkich. Teraz Virgil. Bo ty to już musisz naprawdę spać. Yy, wypowiedz życzenie. Tobie już też mam jako nastolatek. Wyrandomujemy.
Habu borb na borb na
No, wszyscy śpiewamy. Może lepiej nie.
Woo!
A gdzie ty się? A, to, a ten odrabia lekcję. No to zrobiłam urodziny. Dobra. Co my tu mamy? Zaraz zobaczymy, jak będzie wyglądać, bo ostatnio nie mam szczęścia do ich wyglądu. Imprezowe... Dusza towarzystwa? Nie, coś z imprezą. No ale to pewnie będzie dusza towarzystwa.
Tak. Tak. I druga cecha, zazdrośnik. Muzyczny zazdrośnik, który lubi imprezki. <laughs> Okej. Czyżby był pierwszy ładny? Też ma brzucha. Nie, naprawdę ja to kodem zmienię, bo to jest jakiś błąd. Bez sensu. Dodaj świeczki urodzinowe.
Allegra Sagora.
Luna.
Stanął odsysanie tłuszczu z brzucha, bo to już jest naprawdę przesada. Co tu się dzieje? I Moniczka. Yy... A Moniczka spróbuje lukru. Potem zaproszę jej chłopaka i jego też postarzę.
Ashka. Saboim.
I ich wyprowadzę razem.
Boya.
Do miasta. Na razie będą się do miasta wyprowadzać. Moniczka, jesteś już duża.
Illinief!
No, raz, raz.
Oh, Nish.
Bo jeszcze trzeba dwójkę dzieci postarzyć. Dzisiaj znowu urodzinowo. I nasza najstarsza. Ona to ma dopiero ciekawe cechy. A jeszcze jedną trzeba dorzucić do tego. No, nie szaleć mi tu. Samotniczka. Ohoho. Zła samotniczka. No to, to się źle skończy.
Oh.
Navu.
Hey.
No i już to możecie zjeść. Jutro jego postarzymy. Dobra, ty idziesz spać. To pierwsze co robisz, to jest przejmujesz te łóżko i idziesz spać. Bo czas najwyższy spać. Zablokować drzwi chcesz? Dobra, to zablokuj dla wszystkich, po czym odblokuj. Bo nie ma zablokowania drzwi w tym domu. Mała, ty, ty. I teraz... O matko, jak żem się pokręciła. Się mi pokręciło normalnie dziś. I maluchy! Ojej! Będziemy mieć dwójkę. O matko, teraz to nam zajmie dopiero. Postarz. Postarz. No dobra, impreza imprezą, koniec tego dobrego. Mała też jesteś zmęczona, ale myślę, że... No nikt nie chce jeść tortu? Nie, naprawdę? To nie, to nikt nie dostaje tortu, tort idzie do lodówki. See ya. Nikt się nie interesuje, to nie ma tortu. A ty sobie weźmiesz różowe łóżeczko. Chociaż ty wolisz niebieski, ale weźmiesz różowe. Przejmij na własność i też pójdź spać. A Moniczka, zaraz się tobą zajmiemy, to ty się zdrzemnij, żebyś z chłopakiem mogła się popoznawać. A co tutaj odrabiasz te lekcje? No dobra, no jak odrabiasz, to odrabiaj.
Idziemy do płaczków małych. O. A, okej.
You.
No. O, o tym też nie pomyślałam. Ja jestem zakręcona, jak zwykle. I mamy... Jakiego maluszka mamy? O, mamy tego. Gdzie tu jest? O, ten, żywe srebro. Jak słodko, Margaretka.
Hmm.
No odłóż tą Margaret, nie leś. Pójdziesz znając ciebie pół kilometra dalej.
Oh.
Oj, już głodna. Nic, ja ich pozmieniam i pokażę ich wam później. Wszystkich razem. No co tobie nie pasuje? A, pewnie będę musiała.
Nina.
I? A jeszcze przytul, żeby nie płakała.
Kibuna.
O, to już się uczy poruszania. A co tam? No.
So so Nubu. Oh, mwah. You love Nubu.
Jednak pewnie byłaś głodna.
Oh, yeah. Demay. Aw.
No, była głodna, bo inaczej by dała spokój.
And Bobby Nubu. And
No dobra, no. Odłóż ją. Niech se wyje, co jak se chce. Postarzamy. Kto do ciebie dzwoni tutaj? A, już nikt.
uh, ha!
Dziadek, nie przeszkadzaj.
Uh, Yafana?
Idź mnie stąd. Będzie po chamsku, ale wyproś. No, poszło mnie. Ja tutaj muszę dzieci starzyć, bo głodne. No super.
Serafi.
Super, że musisz już iść. Niestety. O matko.
Uh, Yafana?
Przez niego teraz dostała trollololo. A wam na grupie pokazywałam, jak padła mi w trakcie. Była strasznie, strasznie zmęczona i mi się wyrżnęła. No nie żartujcie sobie, że się zablokowałaś. No, ale przytulić to już możesz, postarzyć to nie. Aj, aj, aj.
Wazaboo.
Ja dzisiaj normalnie widać, że ja rzadko gram, bo wszystko mi gdzieś tam umyka.
Oh, Nashaya. Oh, Binu.
Zapominam o czymś. Tej się coś zesmutało, ubzdurało.
Huh. Oh.
Zaraz przeniosę dzieciaka, żeby mnie nie denerwowała już.
Oh, Washanoi, huh?
No, spróbujemy jeszcze raz. Aha, no to trzeba... Aha, super, teraz...
Serafi.
Dobra, szybko. Za dziecko. Chociażby tu trudno, nóżki mu weszły w łóżeczko, ale mi tu chodzi o to, żeby ją postarzyć. No ale siostrę postarzyłaś tak. No kobieto. Ci ją wyjmę tutaj, będzie wisiała w powietrzu w twoim pokoju. Skoro ci to pomoże jakoś. No. No. Wreszcie, kobito. Nie denerwuj człowieka normalnie. Nie wkurzaj dzisiaj już. A, i rozrabiakę mamy. No to będą dwie totalnie inne siory, ale trochę podobne są do siebie, tak więc dobrze. Ty masz okulary do spania. Super, no dobra. W takim razie ja się muszę zająć ślubem Moniczki przyszłym. I poprzebieram i zobaczymy się w kasie już jutro. I zrobimy sobie właśnie, zrobimy sobie urodziny Oziego i zrobimy sobie mini ślub w ogrodzie, tak więc do, do zaraz. No i mam wam do pokazania troszkę naszych ludzików. Także mamy tutaj, przypomnę sobie Hailey, tak, Hailey ma sukieneczkę, bo miała strasznie dużo sukienek tam w dalszych ciuszkach, więc stwierdziłam, że będzie miała sukieneczkę. Tutaj z bliska ma duży nosek, ale tak to jest taka dość ładna. I małe usta, to to już też widzę, że będzie problem. Taką ma kaszel, przepraszam. E, taką, takie ma oficjalne, taki ma sportowy, do snu, imprezowy i do pływania. W niebieskich zachowałam, bo ona w niebieskim chodziła wcześniej. Teraz mamy Virgila. Virgil nie ma bioder, ma klęśnięte biodra. Więc ciężko było go ubrać, ale jest tak trochę na sportowo. Miał okulary, więc też mu zostawiłam okulary. Taki ma, ojejku, oficjalny, sportowy, do snu, do imprezy, na imprezę i do pływania. I ma ten brzuch, no niestety. Zostawię na razie, nie będę się bawić, bo tu jeszcze z biodrami jest problem. I tak, i tak. No i mamy jeszcze Majrę. Majra jest jużo, jużowa. Ju, jujowa jest, rurowa. Mają te same brwi praktycznie, więc naprawdę jak bliźniaczki. I ubramy jak bliźniaczki. Tutaj mamy imprezowy od tyłu, ale dobra. Imprezowy różowy, do snu różowy, na imprezkę różowy i na co dzień taką słodką, bez bucików w skarpeteczkach. I te same fryzurki im dałam. Ta tylko ma trochę bardziej gniewne spojrzenie. No i ona ma tutaj niebieskawą sukieneczkę zieloną, zielony strój i tutaj też z trochę odrobiną zieleni. No i widzimy się teraz w rozgrywce.
Widzieliście przed chwilą zdjęcie, co narobiła Moniczka. Wszyscy byli smutni, ale już jest lepiej, a w szczególności się boję, bo nie, jak widzicie, Moniczka jest w ciąży i teraz zrobimy im ślub. Mama zrobiła tort. Tylko gdzie ja go wsadziłam? Poszukiwania tortu raz. Pewnie tutaj jest. Ojku. Tak, jest tutaj. O, zgubiłam go. Stawiaj. Super, stoi torcik. No i dobra, Moniczka, jesteś potrzebna. Ty usiądź. Ty niestety, ale usiądź, mała. Usiądź, wszyscy są padnięci po prostu, nie będę im jakoś szalała ze wszystkim. Maluchy się zaraz obudzą. To zróbmy to, zanim się maluchy obudzą i się mamusia nimi zajmie. Dobra, szybko. Tak, serwery zawiodły. Trzeba szybki. Kto, gdzie, jak, co. No nie mówcie, że on poszedł spać.
Womber.
Poszedł się wypłakać przed ślubem. Ojejku. Przebierz się może, bo ty masz stroje, masz jakiś zmień strój. A może być i w tym.
Tripna. Yumba Chupin.
Jesteś nieswoja teraz. Zaraz ci przeniesiemy tą. Przeniesiemy ci lampkę od siostr. Będziesz zainspirowana. No, skupiona też może być. Gdzie ten twój boyfriend? O, jest. A, bo wy nie jesteście... O matko, zapomniałabym. Więcej opcji. Szybko, szybko. To nawet nie jest twoim chłopakiem? Okej. Szybko. No ja to mam sklerozę. Ładnie, nawet ich nie zachłopakowaniłam.
Damsanu?
Raz, raz, raz. To teraz będzie szybkie. Nie patrzymy, on się jej oświadcza. Dobra, to przynajmniej lampki nie potrzebuję.
Penny Rujenga.
Ty do niej nie gadaj, tylko musicie się...
Habani.
A, i właśnie, mamy dlatego tyle kasy. To ja im puszczę, żeby oni tam siedzieli. Mamy mało kasy i musiałam narysować, namalować obrazy i je sprzedam, bo nie mamy nic praktycznie. Aj, tak to jest z moją Moniczką. No i Moniczka teraz... Oświadczyłaś mu się? Czy się nie udało? Ojejku, z wami, was nie pilnować to jest... Dobra, super, oświadczyłaś się.
Tutaj tort stygnie, a raczej się psuje. No i weź ślub. Trzeba się wszystkimi zająć.
Oh, Flina Bali.
No, on przynajmniej tak w miarę wygląda, więc...
Ooh.
O, i z ładnym widoczkiem przypilnowałam, żeby było.
<sighs>
Ta lampka do wyposażenia. Potem ją ustawię.
So.
No i będzie ładnie.
Yanabi!
Oh, Polino.
Zdjęcie.
Ah. <sighs> Sweat.
I w ciąży jest tak słodko. Będą sobie mieszkać w mieście, w jakimś mieszkanku spokojnie.
Garsha Harbin.
Afuka tool. Oh.
I pokroją sobie zaraz torcik.
Zaf
Wszyscy oglądają chociaż? O. Weź udział w ślubie. Po co wy tu siedzicie w takim razie?
New.
Opryskaj przeciwko owadom.
Siwa.
No tak, do tego momentu aż nie wzięliście udziału, ładnie siedzieliście.
Aw. In a preb Ramons.
Whew. <laughs>
Tak to już z wami jest.
Oblish Un.
No zaraz zjesz torcik.
Oh.
No.
Ebene Balafoy.
A wy tam se łaźcie, a ja się przybliżę do nich.
Russia.
Oh.
Mm.
Oh.
Whitney.
Oh.
O. I Moniczka, no tak, no przeprowadź go. Było nas za dużo, więc od razu przeprowadziłam ich do siebie, ale uciekli nam niestety. No ale już byli po prostu gotowi na to, żeby wyprowadzić się razem. Jak tu zdjąć to coś? Tylko że młodej pary tu nie ma. Ty możesz zdjąć? A mogę wrzucić go do lodówki. No trudno, wszyscy będziecie jeść co innego. Dobra, matce trzeba pomóc. Ty wyczyścisz. A, bo ty masz urodziny w ogóle. Ciebie też trzeba wyprowadzić zaraz. Otwórz. No to jeszcze przy okazji ty zjesz. A, bo tort się zepsuł. Kurczę, a może ten tort da się naprawić jeszcze? Bo nie mamy tortu, a trzeba go wyprowadzić. O. To mała, siadaj. I ty... A ty oglądaj sobie na szybko film, żebyś się nie stresował, tak? A ty idź po dzieci, bo ja już widziałam, że maluchy... A nie, maluchy śpią jeszcze. Ta jest okej, ale z tobą się będzie trzeba pobawić i to mocno.
No nic, ale to już później. O, i będziemy mogli sprzedać. Przynajmniej fotele. Bo łuk to ja sobie zostawię. Tylko sobie go przestawię pod drzewo, żeby sobie stał i zrobię go biały. On chyba ma kolor biały. Tak, ma biały z różowym. Dobra. Będzie pasował do domku. A ty na szybko skorzystaj, póki jeszcze dzieciaki nie ogarnęły się z tym wszystkim i będziemy adoptować jeszcze, bo o tym zapomniałam dzisiaj. Miejmy nadzieję, nie będzie jakoś super długi odcinek, ale musimy to ogarnąć wszystko i się okazało, że strasznie dużo rzeczy. Będziemy mieć piątkę znowu w domu, a nie mogłam ich wprowadzić, no bo już mamy ósemkę osób. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i było siedem, osiem.
Rasha Parzoi.
A, bo ona była w ciąży, dlatego, bo było więcej niż osiem osób.
<laughs>
Dobra, już sobie weźmiemy. O matko, nie chce mi się telefon odblokować. Rzucimy sobie kością, żeby wiedzieć, jaki mamy, jaką mamy płeć. Parzystą, czyli dziewczynkę znowu. To weźmiemy Jolę.
Ah, Bushing!
I Joli zaraz wybierzemy imię. Ty szybko biegnij. A za ten czas, jak ciebie nie będzie, to on doda świeczkę urodzinową. I spróbujesz lukru.
Arful Himba. Conkuya Tanu?
Szybkie urodzinki tutaj.
You're no.
No ja go wyprowadzę samego, on nie poznał żadnej dziewczyny, więc... Dobra. Jaką ci cechę tutaj dorzucimy jeszcze zaraz zobaczymy. A zresztą właśnie. No i mamy cechę, która nie pozwoli mu i tak być z kobietą. On się nie angażuje, znaczy nie pozwoli mu się żenić, więc...
Ah, Pleva.
No i wszyscy zjecie sobie.
Ah.
Więc sobie wszamaj. O, ty zasnąłeś? <laughs> Taki nudny film. Wszyscy sobie wezmą po kawałku torciku. Pewnie się spotkamy w następnym odcinku już w weekend, bo chciałam w ogóle dzisiaj wyjść z nimi, ale no niestety wyszło jak wyszło.
Oh, New Yap.
No i nie ma co.
Suna. Oh.
Nic z tym nie zrobimy, ale może wyjdziemy na jakieś lody czy na obiad.
Wahalike.
Jak już postarzymy drugą, kolejną małą w weekend po prostu i tak, bo środa, czwartek, piątek, sobota, no sobota, niedzielę. No i Jola, nazywasz się... No, klikaj się.
Kai, Katie. No i ładnie. I Katie. Mamy Katie dzisiaj. I ona idzie ją przytulić. I ja go później już wyprowadzę. Na tą chwilę już i tak będziemy się żegnać, bo nam trochę to zajęło. Więc myślę, że
Chelky Tibu.
takim ładnym, optymistycznym akcentem zakończymy dzisiejszy odcinek.
Hagenal.
Do usłyszenia w następnych i pa!
Oh, Nashaya. Oh, Barima.